Skuteczny Marketing to podcast dla właścicieli firm, osób pracujących w działach marketingu oraz pasjonatów, którym zależy na sprawdzonych mechanizmach zwiększania sprzedaży. 23 narzędzia, bez których nie wyobrażam sobie dzisiaj w ogóle pracy zdalnej czy też offline'owej tutaj w biurze. Myślę, że to jest coś, co oszczędzi Ci masę czasu, dlatego słuchaj tego odcinka bardzo, bardzo uważnie. Ja zanim przejdę do samych narzędzi, to takim dobrym wprowadzeniem myślę, że będą zasady, które w ogóle stosuję w podziale pracy na konkretne obowiązki, które się pojawiają, z natury takiej normalnej biznesowej. I teraz podzieliłem sobie to na cztery takie segmenty, cztery takie szufladki, możesz sobie to w ten sposób wyobrazić. I pierwszą szufladką są zadania, które mogę po prostu pominąć lub przerzucić na kiedyś. Mam taki folder zadań, w którym zbieram sobie rzeczy, które po prostu gdzieś tam kiedyś mogę je wykonać, będzie je fajnie. One nie są mi potrzebne w tym momencie. Druga szufladka to są zadania, które mogę zautomatyzować i to jest element, którym tutaj się mocno skupię. Trzecia szufladka to są zadania, które mogę delegować, czyli po prostu przekazać komuś, bo czyjeś kompetencje są albo takie same, albo jeszcze wyższe. Ktoś z zespołu dostanie i po prostu jest w stanie to zrobić. I szufladka czwarta to są takie zadania, które muszę wykonać osobiście. No i oczywiście najwięcej rzeczy automatyzuję i deleguję i do tego również zebrałem te aplikacje, bo to po prostu upraszcza, skraca czas najbardziej. To jest coś, co odciąża dzień, bo produktywnym nie jestem przez to, co wykonuję i żeby szybciej wykonać, tylko po prostu przez to, czego nie zrobię. No i to, co muszę wykonać już fizycznie, osobiście, no to staram się maksymalnie uprościć dzięki technologii i tutaj też sporo aplikacji usłyszysz, które w tym mnie pomagają. Mam nadzieję, że również w takim samym zakresie pomogę i Tobie. Oczywiście ktoś może korzystać z innego zestawu, ja nie twierdzę, że tutaj mam wyłączność na wszystkie najlepsze rozwiązania, natomiast ten zestaw jest dla mnie optymalny i to powoduje, że ja już nie muszę nic szukać dalej. Część wyborów jest oczywista i prosta i pewnie znasz część aplikacji, ale mam nadzieję, że zaskoczę Cię kilkoma niestandardowymi rozwiązaniami. Myślę, że po takim wstępie, żeby też oszczędzić Twój czas, bo o tym tutaj rozmawiamy, jest moment, żeby przejść do konkretnych aplikacji. I teraz taką aplikacją numer jeden dla mnie, w której spędzam absolutnie najwięcej czasu, jest Nozbe. Narzędzie, w którym stanowi dla mnie takie repozytorium wszystkich zadań, myśli, wszystkiego, co mam zrobić. Ja to często porównuję do tego, jakby się szło na zakupy i trzymało cały czas te siatki z zakupami w rękach. To jest tak, jak ktoś te wszystkie zadania swoje, które ma wykonać, trzyma w głowie. To jest ogromne obciążenie psychiczne, zarówno te siatki, jak i te zadania, które wydaje się, że tam po prostu kotłują w głowie. Dlatego uważam, że dużo prościej jest Zebrać sobie w jakimś jednym konkretnym miejscu, po prostu wyrzucić z głowy, to tak samo jak z siatek poukłada się rzeczy do lodówki, do półek różnych, to już też nie trzeba tego trzymać i jest dużo prościej, dużo lżej, gdy to wszystko jest na swoim miejscu. I takim właśnie miejscem, taką szafką, taką lodówką, takim właściwie segregatorem wszystkich moich pomysłów dla mnie jest aplikacja Nozbe, gdzie konkretne, zdeponowane zadanie jestem w stanie od razu przekazać konkretnemu pracownikowi, który dostaje to na konkretny dzień, godzinę, datę z odpowiednim komentarzem i też z odpowiednim priorytetem działania, czy to jest zadanie, które w stylu rzuć wszystko i działaj, czy to jest zadanie, które gdzieś tam może być na konkretny przedział czasowy zarezerwowany. I teraz to narzędzie Nozbe jest bezpośrednio spięte z kalendarzem Google, gdzie ten kalendarz Google wyświetla mi po prostu zadania zarezerwowane na konkretny czas, czyli Nozbe zbiera zadania w ogóle, a kalendarz Google, czyli narzędzie dla mnie numer 2, jest elementem, gdzie zapisuję sobie spotkania, rozmowy i te rzeczy, które są zaparkowane o konkretnej godzinie, tak żebym widział co, kiedy i w jakim miejscu mam się pojawić. Aplikacja numer 3 dla mnie to jest Telegram. Telegram jest takim odpowiednikiem WhatsAppa czy też facebookowego Messengera, z tym, że niewiele osób korzysta z Telegrama i dlatego tam panuje cisza. Tam jest tylko mój zespół, też ekipa mastermindowa i tam nikt po prostu nie przeszkadza, a pewnie zdajesz sobie sprawę, że w natłoku różnych komunikatów, powiadomień, no bardzo trudno się skoncentrować, więc Telegram daje ten komfort pracy, że jeszcze niewiele osób go ma i niewiele osób tą drogą się komunikuje, więc jestem w stanie po prostu skupić się na swojej robocie. Aplikacja numer 4, która pozwala mi <laughs> się właściwie zasmucić i przerazić efektywnością siebie, swojego zespołu, ale właściwie to w tym nie ma nic złego, to jest dokładnie timepot. Timepot to jest aplikacja, która pozwala zmierzyć, ile czasu faktycznie się pracuje w stosunku do tego, ile czasu spędza się w pracy. I to jest o tyle ciekawe, że dużo więcej czasu, wielokrotnie więcej czasu się spędza, co jest właściwie oczywiste, spędza się w pracy niż się faktycznie pracuje. I ja rozliczam się z klientami głównie z przepracowanego, ale fizycznie przepracowanego czasu nad ich projektami. No ale pracownicy chcą się rozliczać za to, że są gotowi w biurze do pracy. Więc tutaj ta proporcja wygląda czasami nieciekawie u różnych osób, no ale ja jestem w stanie tylko zafakturować to, co fizycznie zostało przepracowane i dla mnie timepot jest tym mechanizmem, który mierzy efektywność pracowników i też tam po prostu na zasadzie start and stop można sobie pewne zadania aktywować, czy też po prostu nazwać i wiemy, w jakich projektach ile czasu nad czym spędziliśmy. Myślę, że to jest coś, co Przydałoby się w niejednej firmie do tego, żeby po prostu zweryfikować, czy pracownicy pracują, czy tylko są w pracy. Aplikacja numer 5, no to żeby tutaj nie było stricte jak w obozie pracy, no to potrzebna jest też dobra muzyka i tutaj pomaga Spotify ze swoją nieograniczoną bazą muzyki, new jazzu, czy też specjalnych utworów na koncentrację. I to jest coś, co pozwala wytrwać w rygorze pracy, przynajmniej ja bardzo lubię słuchać muzyki, szczególnie tej takiej bez części śpiewanej, aby utrzymać koncentrację. No i teraz w takich momentach koncentracji pojawia się dużo myśli i tu trzeba gdzieś je notować. Więc dla mnie aplikacją numer 6, w związku z tym, że pracuję w środowisku Apple, jest aplikacja Apple Notatki i tam mam wszystkie swoje pomysły, myśli, pytania, rzeczy, gdzieś jak oglądam jakiś kurs, czy tam książkę, to po prostu w jednym miejscu wszystkie te rzeczy sobie deponuję, czyli to nie są zadania, ale to są na przykład jakieś mądre cytaty, mądre stwierdzenia, tam są skrypty na różne rozmowy, na maile, wszystko to, co nie jest takim zadaniem, ale jest po prostu jakimś wsadem merytorycznym, mam to w ten sposób opisane. Aplikacja numer 7 to jest takie rozwinięcie notatek, bo teraz jeżeli mam jakiś jeden cytat, jakiś jeden e-mail, jakiś jeden fajny fragment, który jest inspirujący, to ok, mogę sobie to zapisać w notatkach, ale gdy pojawia się pewna struktura, czyli nie wiem, mam zaprojektować taki podcast, jak właśnie dzisiaj nagrywam, czy mam też zaprojektować wystąpienie, czy mam zaprojektować jakąś kampanię, no to pewnie wyobrażasz sobie, że tam jest trochę więcej składowych niż jeden cytat. I do tego pomaga mi aplikacja numer 7, która jest mapą myśli, czyli takim fragmentem rozrzuconych elementów, które łączę liniami ze sobą i dzięki temu widzę ciąg przyczynowo-skutkowy, pewną sekwencję działania i tu doskonale do takiego wyrzucenia jakiejś pewnej idei, koncepcji, która jeszcze nie ma swojego systemu i podziału na jakieś tam twarde, nie wiem, daty itp. Jest mapa myśli i aplikacja tutaj konkretnie Mind Node. Ona jest kolorowa, ładna, przejrzysta, bardzo dobrze się tam łatwo te rzeczy dodaje, enterem, tabulatorem. On się pięknie rozkłada i po prostu tworzy takie drzewo różnych koncepcji, które są ze sobą połączone. I płynnie przechodzę do aplikacji ósmej, to jest właściwie tutaj dwie aplikacje, które wyłącznie używam do obróbki zdjęć. I jeżeli się zrobi jakieś zdjęcie, to nawet zrobione iPhone'em, czy tam tym nowymi Huawei'ami, z Samsungami, no to da się z tych zdjęć wyciągnąć trochę więcej, głębie, odpowiedni kolor, automatyczne dostosowanie chociażby światła i zabawę różnymi filtrami. I tutaj mam dwie aplikacje, które naprawdę są bezpłatne, ale też są świetne w swoim zastosowaniu. Jest to aplikacja Adobe Lightroom i Adobe Snapseed. I teraz Lightroom to jest wyłącznie zabawa pewnymi krzywymi w zakresie nasycenia, w zakresie światła, w zakresie ekspozycji, w zakresie pewnych tutaj terminów, którymi po prostu się bawię i oglądam ostateczny efekt, a jednocześnie nie będę powtarzał tych nazw, bo pewnie słuchają mnie również fotografowie. I to jest Lightroom. Snapseed to jest znowu taki bardziej Photoshop, w którym możemy pewne rzeczy przerobić, możemy pewne ramki dołożyć, możemy dołożyć teksty, możemy dołożyć jakieś tam elementy fotoedycji. Więc Snapseed jest bardziej zaawansowany, bardziej ingeruje w zrobione zdjęcie. I skoro jesteśmy przy aplikacjach, to kolejna już taka bardzo kultowa aplikacja już nie do zdjęć, ale do grafik, to jest Canva. I Canva to jest niesamowicie proste, użyteczne i świetne rozwiązanie, które pozwala na zrobienie no właściwie grafiki w super szybki sposób. Ja Canva wykorzystuję do jednej konkretnej rzeczy. Skoro mam jakiś tam branding w jakiejś określonej firmie, mam branding w swojej firmie, czyli zestaw kolorów, kształtów i nagłówków, to po prostu zmieniam sobie te nagłówki, podstawiając w Canvie. Jestem to w stanie dużo szybciej zrobić nawet niż grafik. Zanim on otworzy Photoshopa, to ja już grafikę czasem mam w Canvie gotową. Dalej, jeżeli chodzi o grafiki, tutaj aplikacja numer 10 to jest Scannable, czyli bardziej grafiki to jest program, którym instaluję na komórce i jestem w stanie dzięki tej aplikacji Scannable, to jest aplikacja Evernote'a dokładnie, czyli takiego notatnika również, ale aplikacja Scannable pozwala mi na przyłożenie po prostu aparatu fotograficznego do położonej na biurku, nie wiem, faktury, jakiegoś dokumentu, umowy i w ciągu dosłownie sekundy automatycznie robi zdjęcie, kadruje, dopasowuje, poprawia kontrast i z takiego zrobionego zdjęcia robi mi plik PDF, który wygląda w dobrym świetle zrobiony, jakby był zeskanowany na skanerze. Świetna, świetna funkcjonalność. Niestety umowy podpisane w taki sposób, one nie są w świetle prawa zbyt wiele warte, dlatego jest mi potrzebna aplikacja 11, numer 11 na mojej liście, to jest SimplySign, to jest podpis elektroniczny kwalifikowany, który mam od firmy eSign dokładnie i ten podpis ma dokładnie taką samą moc, jak ten, który złożyłbym piórem czy długopisem po prostu pod dokumentem. I to pozwala mi pracować i robić rzeczy dosłownie z dowolnego miejsca. Bardzo, bardzo użyteczne rozwiązanie, które polecam w biznesie, jeżeli dużo podróżujesz i nie chcesz tam wozić ze sobą, nie wiem, znaczków pocztowych i koperty, to SimplySign i założenie podpisu od eSign, no to jest coś, co tutaj polecam. Od podpisanych umów już niedaleko do wystawionych faktur i tu moim pomocnikiem olbrzymim jest firma Fakturownia, której wszystkie bazy CRM oraz też wystawione faktury, wszystkie Dostępne informacje. To również to pojawia się wszystko w pliku Fakturownia, gdzie dosłownie wysyłanie faktury to jest kwestia 10-15 sekund, wpisanie kwoty i gotowe, bo wszystkie dane tam się znajdują. Wysyła to bezpośrednio na maila, więc też widzę, czy ktoś tą fakturę otwarł, czy po prostu gdzieś udaje, że nie dotarła. Widzę, kiedy została wystawiona, widzę, kiedy była wysłana, kiedy była otwarta, więc to są niesamowicie użyteczne rzeczy. A skoro już wysyłamy faktury, to możemy jednocześnie zbierać sobie bazę maili, które w fakturowni wystawiam. I tutaj wszystkie maile, aplikacja numer 13 to dla mnie Getresponse, czyli zbiór CRM wszystkich kontaktów tych e-mailowych z wszystkich kursów, z wszystkich e-booków, checklist, wszystkich faktur wystawionych, ankiet. Zbieram je w GetResponse i później jak robię jakąś akcję, czy nie wiem, ogłaszam, że odpaliłem podcast, ogłaszam, że nie wiem, jakiś wpis blogowy jest, że gdzieś będę, że na jakiejś konferencji warto wziąć udział, albo że mam jakąś fajną usługę do sprzedania, czyli już taka rzecz bardziej komercyjna, to wszystko leci z GetResponse'a. Jest to dla mnie proste, czytelne i stosunkowo tanie rozwiązanie, z którego korzystam. E-maile to jedna droga, aplikacja numer 14 to SMSAPI i to są SMS-y, więc druga droga. Ta aplikacja pozwala mi na przykład przypomnieć ludziom o tym, że jest faktura wystawiona, jeżeli tam termin się zbliża, pozwala mi przypomnieć o tym, że na przykład zapisali się na jakiś webinar, szkolenie, czy też na przykład zbliża się ich sprint i będę dla nich wykonywał usługi marketingowe zgodnie z umową, wcześniejszym ustaleniami. Po prostu SMS to dla mnie takie szybkie powiadomienie, które wiem, że ludzie z 95% skutecznością otworzą praktycznie natychmiast, więc oprócz e-maili SMS-y dają radę. Jeżeli czujesz, że tych aplikacji jest dużo i chcesz je w jakiś sposób połączyć, aby one działały w sposób zautomatyzowany, bez Twojego większego udziału, to aplikacja numer 15 z pewnością przypadnie Ci do gustu. 15 to Zapier, nie mylić z polskim wulgaryzmem, ale ta aplikacja pozwala połączyć praktycznie wszystkie wyżej wspomniane w jeden system, czyli nie wiem, skanujesz dokument, on automatycznie wpada do twojej chmury, się zapisuje, albo nie wiem, wpada ci kontakt gdzieś przez formularz na stronie, automatycznie dostaje maila, potem SMS-a, wpada do twojego CRM-u, jednocześnie ty dostajesz powiadomienie SMS i nie wiem, drukuje się na drukarce coś tam. Więc jesteś w stanie połączyć ze sprzętami. Nie wiem, nawet chyba możesz tak zrobić, jak sobie ostatnio oglądałem, że po każdym lidzie, który przyjdzie do ciebie, jeżeli masz odpowiedni głośnik, który wspiera ten system, jest w stanie odpalić tam melodyjkę We Are The Champions na twoim głośniku. Myślę, że coś takiego może skonfiguruję, bo <laughs> lubię się bawić takimi automatyzacjami. No one są przyjemnym takim aspektem poprawiającym nastrój w pracy. To jeżeli chodzi o automatyzację i kolejna z takich automatyzacji, tutaj aplikacja numer 16 to jest Google Drive i dla mnie to jest takie narzędzie, które Zastępuje totalnie Worda. Ja na przykład nie wysyłam komuś, nie wiem, pliku w załączniku maila, uważam, że to jest totalnie archaiczna metoda, no bo teraz jeżeli pracujemy w trójkę nad jakimś dokumentem, to ja piszę dokument, wysyłam do kogoś, ktoś wysyła poprawki, jednocześnie ta druga osoba też wysyła swoje poprawki. W efekcie mamy trzy wersje dokumentu, arkusza Excela, prezentacji PowerPoint, podstaw swoją rzecz. I niestety no, trudno jest współpracować, mając jeden plik, jest to dosyć mało efektywne, tak patrząc z mojej strony. Natomiast jeżeli mamy Google Drive'a i tutaj w szczególności takie rzeczy jak Google Docs, Google Sheets czy Google Slides, to wysyłając swoim współpracownikom, swoim klientom, czy też komukolwiek, z kim współpracujesz, po prostu link do prezentacji, do pliku Worda czy do Excela, to wszyscy widzicie to, co robicie wzajemnie, czyli możecie w trójkę pisać ten tekst. Nie wiem, dogadasz się z kolegą, który będzie pisał wstęp, ty piszesz środek, a ktoś dopisze zakończenie. Oczywiście to taki dosyć wymyślony przykład, ale da się to zrobić w czasie rzeczywistym i każdy po prostu widzi każdego pracę natychmiast. Niesamowicie usprawnia to pracę zdalną. I totalnie dla mnie zastępuje Worda, bo to jest wszystko usystematyzowane, jest dostęp z tego z iPada, iPhone'a, na Samsungach, wszystkich Huawei'ach, wszędzie, gdziekolwiek nie podejdziesz, jakiego narzędzia nie otworzysz. Dalej, 17. aplikacja to jest Anchor, czyli nagrywam podcast, nagrywam jeden dźwięk, obrobiony materiał wpada na Anchora i Anchor automatycznie do wszystkich platform podcastowych wysyła ten plik z nagraniem, czyli ja nagrywam materiał raz, raz jest publikowany i automat rozsyła we wszystkie miejsca, nie trzeba się logować do różnych Spotify'ów, Apple Podcastów i innych Google Podcastów, więc bardzo, bardzo fajny mechanizm ułatwiający pracę. 18. DayOne. Moje ostatnie odkrycie, akurat może nie moje odkrycie, a rekomendacja Dawida Kotrysa, mojego serdecznego kumpla, który właściwie wyszedł z założenia, że fajnie byłoby prowadzić dziennik, to znaczy mamy dużo rzeczy, przeżywamy każdego dnia, dużo rzeczy się dzieje, często zapominamy o tych fajnych, no i warto byłoby je kolekcjonować. Dlatego fajnie jest mieć takie miejsce, nie notes na cytaty, nie jakąś mapę myśli, ale właśnie pamiętnik. I to jest coś, co ja właściwie zrobię sobie każdego dnia zdjęcie siebie, czegoś, jakiegoś sukcesu swojego i notuję każdego dnia coś, co mnie miłego spotkało. Jest to naprawdę fajnie, kiedy jest jakiś tam gorszy dzień, bo no nie ma to tak, że jak życie nie jest tak piękne jak na Instagramie, biznes nie jest tak prosty jak w książkach Briana Tracy, no i czasami też człowiek potrzebuje zobaczyć, co fajnego go tam w życiu spotkało. Właśnie wchodzi się wtedy do takiego pamiętnika, przegląda zdjęcia, czyta opisy i tak człowiek się od razu jakąś pozytywną energią ładuje i stwierdza, sporo fajnych rzeczy się tam wydarzyło ostatnimi czasy. DayOne.
Oczywiście lista tych wszystkich aplikacji będzie w opisie do podcastu, więc spokojnie można sobie do tego wrócić. 19. Booking. Totalnie nie wierzę w to, że miałbym rejestrować siebie i swoje pobyty w hotelach przez strony tych hoteli. Uwielbiam Booking za to, że ma już podpiętą moją kartę, podpięte wszystkie dane do faktury, podpięte wszystkie możliwe informacje o mnie, mam tam program zniżkowy i wybieram po prostu tylko dostępność w bardzo prosty sposób hotelu. Wszystko dzieje się w sposób automatyczny i również Booking mam na swoim aplikacji w telefonie i w ten sposób rezerwuję wszystkie pobyty. Jeżeli już mówimy o aplikacjach do płatności, to przechodzę do aplikacji numer 20, bez której znowuż nie wyobrażam sobie już życia. To jest Apple Pay, czyli płatności mobilne z telefonu komórkowego. Akurat w moim przypadku mam kartę swoją płatniczą podpiętą do zegarka i bez wyciągania portfela naciskam dwa razy przycisk na swoim zegarku i dosłownie przykładam do czytnika i mogę to zapłacić. Więc jest to coś znowu taki life tip, lifehack, który przyspiesza na maksa rzeczy, no i też budzi takie jakieś pozytywne emocje wśród sprzedawców, wśród osób, które stoją w kolejce. Myślę, że też to jest dla nich taka, wcale to nie jest jakieś drogie rozwiązanie, bo to nie jest jakiś tam super drogi gadżet, tak naprawdę można mieć Apple Watcha za tam w cenie zwykłego zegarka Casio, tak? Można już takie tańsze modele kupić, akurat te wyższe kosztują trochę więcej, natomiast no tak jak mówię, nie jest to jakieś rozwiązanie, które nie wiadomo ile kosztuje. I teraz wracając już do komputerowych aplikacji, które stosuję, 21 u mnie aplikacja na liście, chociaż ona oczywiście powinna być dużo wyżej, jeżeli chodzi o jej skuteczność i taki poziom pomocy w pracy. I to jest aplikacja Cold Turkey, czyli to jest zimny indyk w tłumaczeniu. I to jest aplikacja, która pozwala zablokować YouTube'a, Instagrama, Facebooka czy jakiekolwiek aplikacje, których w ciągu zdefiniowanych godzin pracy po prostu nie chcemy otwierać, no bo tam siedzi sztab ludzi, których głównym zadaniem jest pozyskanie naszej uwagi, żebyśmy czytali, oglądali, słuchali reklam, no ale my mamy pracować, tak? Mamy robić jakieś tam konkretne rzeczy, które nas przybliżają do naszych celów, a nie konsumować czyjeś treści, przynajmniej w tych godzinach pracy. No więc moja silna wola jest zbyt słaba na to, żeby to robić samodzielnie. Potrzebuję elektronicznego wspomagacza i tu pomaga mi aplikacja Cold Turkey i działa bardzo dobrze, bo żeby ruszyć, to musiałbym po prostu wyłączyć komputer, włączyć ponownie, wtedy dopiero jestem w stanie przywrócić.
A propos efektywności przy komputerze, to aplikacja numer 22 jest też świetnym uzupełnieniem Cold Turkey i to jest aplikacja Magnet. Aplikacja Magnet akurat na MacBooku pozwala osiągnąć właściwie to, że na jednym ekranie komputera jestem w stanie otworzyć sobie 4 okienka aplikacji, czyli nie wiem, maila, Telegrama, Nozbe i na przykład przeglądarkę internetową. Jak to się dzieje? To się dzieje tak, że po prostu przyciągając okienko danej aplikacji do rogu ekranu, spróbuj sobie to wyobrazić, on się ustawia na 1/4 ekranu, czyli zajmuje idealnie 1/4 ekranu. To jest każda aplikacja przyciągnięta na przykład, nie wiem, do środkowej części, ona akurat rozkłada się na połowę ekranu. Czyli tam, gdzie sobie przyłożę tą aplikację, to ona zajmuje właśnie, tak się wcześniej ten ekran przyszarza w danym miejscu i wiem, ile ta aplikacja będzie zajmowała. Mogę podzielić sobie ekran na pionowo, poziomo, na 4 części i dzięki temu po prostu mam wiele poukładanych okienek na jednym widoku. No i to też usprawnia pracę, jeżeli coś trzeba gdzieś skopiować, przełożyć i przenieść, dlatego żeby zadziałać pomiędzy aplikacjami komunikacyjnie. To jest aplikacja numer 22 i ostatnia, last but not least, to jest eCAM Live. Teraz eCAM Live to jest program, który pomaga mi w zaplanowaniu wszystkich live'ów, w ich, no także po prostu nie muszę od razu odpalać live'a, tylko ludzie widzą jego zapowiedź. Dwa, jestem w stanie dzięki temu sterować na przykład napisami, odliczaniem przed startem. Jestem w stanie prowadzić live'a i zaprosić swojego gościa, który łączy się na Skype'ie i wiele, wiele fajnych rzeczy, które rozszerzają normalne możliwości live'a takiego tradycyjnego facebookowego o potrzebne w marketingu opcje. Jak widzisz, lista tych aplikacji jest dosyć spora. <laughs> Mam nadzieję, że są dla Ciebie te rzeczy, które pokazywałem, jasne. Wiem, że o każdej z tych aplikacji można byłoby przeprowadzić kilkunastogodzinne czasami szkolenie, pokazać, gdzie się klika, co się robi, w jaki sposób się robi. Oczywiście tutaj skrótowo wierzę w to, że jeżeli któraś z tych aplikacji szczególnie Cię spodobała, a listę, tak jak już wstępnie powiedziałem, tych aplikacji dołożę do notatek, do podcastu, które znajdziesz na tej platformie, na której słuchasz, to sobie oczywiście wrócisz, wybierzesz, zainstalujesz, sprawdzisz, co fajnego tam Tobie może akurat pomóc. Aplikacji jest sporo, ale mam też nadzieję, że sporo Tobie pomogą, tak jak i mnie pomagają. Standardowo liczę na to, że po wysłuchaniu tego odcinka rozszerzy się Twój sposób patrzenia na marketing. Tymczasem słuchaj, wdrażaj i zarabiaj. Ja trzymam za Ciebie kciuki.